Witam Państwa serdecznie, dzień dobry. Proszę Państwa, 8 kwietnia, dzień po wyborach samorządowych, a w sadach niektórych jest już po prostu całkiem biało. Czereśnie kwitną, śliwki kwitną, gruszki, ksenia na naszym terenie to już kwitnie. Spodziewamy się, że dziś, jutro, najpóźniej w pojutrze pewnie konferencja też wybuchnie ze swoim kwitnieniem. W sadach, jesteśmy w tej chwili w Gośniewicach, koło Jasieńca, no to to jest takie tutaj ciepłe miejsce. No to po drodze już widziałem, że ajdarety mają pierwsze kwiaty królewskie już otwarte. Na ligolach prawie że podobnie, ale różnice są bardzo duże. Nie tylko te różnice wynikają z odmian, bo wiadomo, w tej chwili stoimy w Red Chiefie, więc on później będzie kwitł, ale proszę popatrzeć. Miesiąc temu, ponad miesiąc temu, miesiąc i tydzień, tu wcześniej, półtora miesiąca temu była zastosowana siarka, a później miesiąc temu i jeden tydzień był manisol razem z miedzią 700. Normalne dawki, takie jak zalecamy. Miedź 700 litr na hektar. Jeśli chodzi o manisol, 15 kg na hektar i to było liczone na 500 litrów wody. I popatrzmy, do tej pory minął już grubo miesiąc, dalej te pędy są pobielone. I przyjechaliśmy do tego sadu i co? Okazuje się, że raptem różowy pąk i to taki jeszcze nie za bogaty. Tutaj się kłaniam wszystkim tym, którzy mówią, że manisol za słabo bieli i przez to nie ma dobrego działania. Opóźnienie jest bardzo duże. No i teraz tak, jeśli chodzi o dokarmianie. W tej fazie zielony do różowego pąka polecamy takie kombinacje. Po pierwsze, Magic Pestar, czyli połączenie fosforu z magnezem. Dawka 1,5 litra na hektar najczęściej, czyli liczymy to na 500 litrów wody. Ponieważ Magic Pestar jednocześnie zakwasza wodę, więc wlewamy go jako pierwszy.
Drugi produkt, Borogreen, dawka 1 litr na hektar. No i na koniec aminokwasy możemy dodać, na przykład Nutrigreen w dawce od 1 do 2 litrów na hektar, w zależności od tego, jaka jest kondycja drzew, jak bardzo chcemy ją poprawić, jak bardzo chcemy ją odżywić i troszeczkę bujnąć we wzroście. Jeśli widzimy, że pąków jest mało, a słyszę, że w wielu sadach w tym roku na Ligolu, na Idarecie, może nie na Idarecie, ale na Ligolu, na Glosterze wiele jest tak zwanych pąków oszukanych i widzimy, że będzie mało pąków kwiatowych, no to albo w ogóle rezygnujemy z tego Nutrigrina, albo dodajemy go raptem 1 litr na hektar i tyle. Nie ma potrzeby więcej. Dawka 2 litry na hektar Nutrigrina, tam gdzie widzimy, że kwitnienie będzie bardzo obfite i gdzie chcemy wzmocnić siłę wzrostu drzew już teraz, jeszcze przed kwitnieniem. No i to możemy zalecać w takiej fazie, gdzie jest coś pomiędzy zielonym a różowym pąkiem. A co w przypadku tego typu drzew? Podeszliśmy do starszego Idareta. Pomimo pobielenia już widzimy, że pierwsze kwiaty królewskie się próbują otwierać. Tutaj troszeczkę inna mieszanka. Wchodzimy w ten moment, kiedy polecamy Algaren Twin. Algaren Twin przed kwitnieniem, jeśli teraz stosujemy, to dawka 1,5 litra na hektar jest wystarczająca. Gdybyśmy się mieli spóźnić i później go dać, jak już będzie kwitnienie, no to podnieśmy tą dawkę do 2 litrów na hektar. Gdyby miały być przymrozki, no to przed przymrozkami dajemy dawkę 2,5 litra na hektar i jeszcze 2,5 litra dodajemy Haskona M10. Ale tak jak tutaj w tym momencie 1,5 litra na hektar. Ale uwaga, w pierwszej kolejności zaproponowałbym, żeby najpierw do opryskiwacza wlać kalfomyt, czyli połączenie fosforu z wapniem. Przypominam, że podobnie jak z Magic Pestar, kalfomyt pomimo zawartości wapnia jest nawozem kwaśnym, zakwaszającym mocno wodę, więc wlewamy go jako pierwszego. No i to też jest dawka 1,5 litra, litr 80, niektórzy nawet 2 litry na hektar dają, pod warunkiem, że dają powiedzmy 600-700 litrów wody. To wtedy te 2 litry na hektar jest w porządku i ta woda nie jest zbyt mocno zakwaszona.
Więc jeszcze raz, w takiej fazie kalfomyt 1,5 do 1,80 litra na hektar, tak średnio, i zazwyczaj 1,5 litra na hektar Algaren Twin. Algaren Twin będzie miał takie dodatkowe dla nas fajne działanie, że będzie wspomagał rozwój kwiatów centralnych, będzie je bardzo silnie wzmacniał. Jeśli one już na starcie są silniejsze, to tym łatwiej później pozbywają się tej konkurencji w postaci bocznych kwiatków. No i wtedy nam zostaje jeden, maksymalnie dwa owoce z kwiatostanu. U większości odmian tak jest, nawet bez jakiegoś przerzedzania. Mamy takich klientów, którzy stosują Algaren trzykrotnie po 2 litry na hektar na początku kwitnienia, w pełni czy pod koniec i jeszcze nawet 2 tygodnie później. No i to jest taki efekt jak po dobrym przerzedzaniu pomonitem. Zostają najczęściej pojedyncze owoce z kwiatostanów. Ale na razie czekamy na kwitnienie. Martwimy się, ponieważ wszystko naraz będzie kwitło. I czereśnie, śliwki, gruszki, jabłonie. No to martwimy się, że owady zapylające nie zdążą zrobić nam tej dobrej roboty. Z tego względu, no, jeśli chcemy, żeby te pszczoły bardziej chętnie do naszych sadów przylatywały, a nie do sąsiada, no to właśnie ten Algaren polecam, bo Algaren ma tą cechę też, że jest dobrym atraktantem, <laughs> wabi pszczoły i to bardzo silnie. Więc choćby z tego względu również warto stosować Algaren w naszym sadzie na początku kwitnienia. Jak te pszczoły się przyzwyczają, że tutaj im pasuje, najpierw ich zwabi zapach, będą miały dobry pożytek, to później już będą wiernie pilnowały tej naszej kwatery. No i chyba tyle. Następne nasze spotkanie w sadzie już w pełni kwitnienia. Do zobaczenia.